E, Witajcie moi drodzy, dzisiaj Wam chciałem pokazać coś innego tak naprawdę. E, Mam okazję przetestować, więc pochwalę się z Wami też takim fajnym wynalazkiem. E, Mamy laptop tutaj Della, e, do którego mamy tutaj podłączenie pod U S B C. Mamy tutaj też wyjście takie specjalne. Ten kabelek, moi drodzy, prowadzi do takiej stacji. E, Stacja to jest dokująca tak naprawdę, więc laptop możemy sobie używać mobilnie. E, I tutaj możemy podłączyć sobie, zobaczcie, e, dwa, trzy monitory, mamy LAN, mamy U S B, drukarkę możemy podłączyć, tak, wszystkie sprzęty. No i powiedzmy wracamy, nie wiem, po trasie do domu, e, kładziemy sobie laptop na biurku, otwieramy, e, no i co, musimy się podłączać zasilacz, LAN, ewentualnie różne kable, a tutaj takim jednym kabelkiem, e, podłączamy sobie i robimy cyk. Podłączamy, uruchamiamy, on się jednocześnie ładuje, e, dzia-, podłączy się drukarka, wszystkie elementy i uruchamia nam się drugi monitor i wtedy możemy sobie pracować w mo-, w domu, e, stacjonarnie, tak? Więc to jest bardzo fajne, e, rozwiązanie. Mamy stację dokującą i to jest, tak można powiedzieć, jednym kliknięciem zmieniamy mobilne urządzenie na bardziej stacjonarne. Jak Wam się podoba? Dajcie nam łapki, jeśli chcecie, żebyśmy dalej nagrywali takie materiały. Dzięki.